Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
In the new covenant, we have boldness to enter into the Holy of Holies by a new and living way.
W Nowym Przymierzu mamy odwagę, aby wejść do miejsca Najświętszego przez nową i żywą drogę.
For so long, I was just always reaching out towards God.
Tak długo ciągle pytałem Boga, gdzie jesteś, Panie?
Where are you, Lord? But when I heard Andrew's message, it was just like the light bulb went off, and I just like knew God is here with us.
Ale kiedy usłyszałem nauczanie Andrew, było tak, jakby zajaśniała dla mnie światłość i po prostu wiedziałem, że Bóg jest tutaj z nami.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm beginning on the last part of this teaching on hardness of heart.
Dzisiaj rozpoczynam ostatnią część nauczania o zatwardziałości serca.
This is the end of my third week.
To już koniec trzeciego tygodnia.
I talked about what the crisis of having a hardened heart is, what, what is a hardened heart.
Mówiłem o tym, czym jest kryzys związany z zatwardziałością serca, czym jest zatwardziałość serca.
Then we talked about the cause of a hardened heart, and now we're talking about what is the cure for the hardened heart.
Następnie mówiliśmy o przyczynach zatwardziałości serca, a teraz mówimy o tym, jakie jest lekarstwo na zatwardziałość serca.
And if you followed this teaching, well, then the cure is really obvious. Let me just go back and say some things that a hardened heart is not only describing a person who's in rebellion towards God or a God hater, but a hardened heart, the word hardened means cold, insensitive, unfeeling, or unyielding.
Jeśli śledziłeś to nauczanie, to lekarstwo jest naprawdę oczywiste. Pozwól, że wrócę i powiem kilka rzeczy. Zatwardziałe serce to nie tylko opis osoby, która buntuje się przeciwko Bogu lub nienawidzi Boga. Słowo zatwardziały oznacza zimne, niewrażliwe, nieczułe lub nieugięte.
And I think if you'd be honest, every one of us would have to admit that there's some area of our life that we are insensitive and unyielding to the Lord.
Myślę, że gdybyśmy byli szczerzy, każdy z nas musiałby przyznać, że jest w naszym życiu jakiś obszar, w którym jesteśmy niewrażliwi i nieugięci wobec Pana.
Some people have trouble hearing the voice of the Lord. Some people know that it's God's will to produce healing in your body, but you seem to be unable, unable to receive it because what the Bible would call that is a hardened heart.
Niektórzy ludzie mają problem z usłyszeniem głosu Pana. Niektórzy wiedzą, że Bożą wolą jest uzdrowienie twojego ciała, ale ty nie potrafisz go przyjąć, ponieważ Biblia nazywa to zatwardziałością serca.
You are insensitive towards the Lord. You are more sensitive to or dominated by what the doctor says, by what your body feels, than you are by what the Word of God says.
Jesteś niewrażliwy na Pana, jesteś bardziej wrażliwy lub zdominowany przez to, co mówi lekarz, co czuje twoje ciało, niż przez to, co mówi Słowo Boże.
And so everybody has some area of their life that you are insensitive to the Lord.
Każdy ma w swoim życiu jakąś dziedzinę, w której jest niewrażliwy na Pana.
Now, you may be more sensitive to the Lord than you've been in the past, but every one of us could be more sensitive, more dominated by the spiritual realm than we are by the physical realm.
Być może jesteś bardziej wrażliwy na Pana niż byłeś w przeszłości, ale każdy z nas może być bardziej wrażliwy, bardziej zdominowany przez świat duchowy niż przez świat fizyczny.
And so we've talked about that.
Więc o tym już mówiliśmy.
Then the cause, what causes that in Mark chapter six and in verse fifty-two, it says that their heart was hardened because they considered not the miracle of the loaves.
Następnie przyczyna, to co powoduje. Ewangelia Marka sześć pięćdziesiąt dwa mówi, że ich serce było zatwardziałe, ponieważ nie rozważyli cudu z chlebami.
And so what you consider is what determines what your heart is gonna be sensitive to.
A więc to, co rozważasz, decyduje o tym, na co twoje serce będzie wrażliwe.
And the word consider means to study, ponder, deliberate, examine, focus upon, think upon, meditate.
A słowo rozważać oznacza studiować, rozmyślać, zastanawiać się, badać, koncentrować na, myśleć o, medytować.
That's what it's talking about.
O tym właśnie jest mowa, a rzeczy, na których skupiamy naszą uwagę, są tym, co nas zdominuje.
And the things that we focus our attention upon is what's gonna dominate us. And the sad fact is the average person in this modern society is more dominated by all of the natural input than we are by spiritual input.
A smutny fakt jest taki, że przeciętny człowiek w tym nowoczesnym społeczeństwie jest bardziej zdominowany przez cały naturalny wkład niż przez duchowy.
You get spiritual input through studying the Word of God, through personal relationship with the Lord, prayer and relationship with the Lord.
Duchowy wkład otrzymujesz poprzez studiowanie Słowa Bożego, poprzez osobistą relację z Panem, modlitwę i relację z Panem.
You get it through communion and fellowship with other believers.
Otrzymujesz je przez bliskość i społeczność z innymi wierzącymi.
God speaks to you through them, through going to church and things like that.
Bóg mówi do ciebie przez nich, przez chodzenie do kościoła i tym podobne rzeczy, a smutny fakt jest taki, że większość ludzi nie spędza zbyt wiele czasu w Słowie Bożym, nie mają naprawdę silnej relacji, w której słyszeliby bezpośrednio od Pana, więc muszą polegać na tym, że ktoś inny w pewnym sensie będzie ich karmił, co do pewnego stopnia może pomóc, ale nigdy nie osiągniesz pełni swojego potencjału, dopóki nie dorośniesz i nie nauczysz się, jak zacząć jeść samemu i skupiać się na sprawach Pana.
And the sad fact is, most people do not spend much time in the Word of God. They don't have a real strong relationship where they hear directly from the Lord. And so they have to depend upon somebody else, in a sense, spoon-feeding them, which may help to a degree, but you are never gonna reach your full potential until you grow up and learn how to start feeding yourself and focusing on the things of the Lord. So anyway, I've spent, uh, over a week, probably ten days, talking about what is the cause of a hardened heart, and it's because we are, uh, we are overwhelmed with information from this world.
Tak czy inaczej, spędziłem ponad tydzień, prawdopodobnie dziesięć dni, mówiąc o tym, co jest przyczyną zatwardziałości serca, a dzieje się tak dlatego, że jesteśmy przytłoczeni informacjami tego świata.
We're focused upon that.
Skupiamy się na tym, patrzymy na nasze problemy tylko fizycznymi, naturalnymi oczami.
We are looking at our problems through only physical, natural eyes. We aren't evaluating things spiritually.
Nie oceniamy rzeczy duchowo.
And I've already dealt with this to a great degree.
I już w dużym stopniu to omówiłem.
I know that not everybody watches every day, and even if you watch, you sleep in between and things happen.
Wiem, że nie wszyscy oglądają codziennie, a nawet jeśli oglądacie, to w międzyczasie śpicie, dzieją się różne rzeczy.
You need to get this teaching so that you can go back over that.
Musisz zdobyć to nauczanie, aby móc do tego wrócić.
And next week is gonna be my last time to offer that.
W przyszłym tygodniu będę je oferował po raz ostatni.
But you need to get to where you look at the world through the lens of the Word of God and what God's Word has to say.
Musisz dojść do miejsca, w którym patrzysz na świat przez pryzmat Słowa Bożego i tego, co ma do powiedzenia Słowo Boże.
So that if a doctor says that you're gonna die, that's not final for you.
Także jeśli lekarz powie, że umrzesz, to nie będzie to dla ciebie ostateczny wyrok.
Now see, if you don't look at things through the Word of God
Jeśli nie patrzysz przez pryzmat Słowa Bożego, nie zdajesz sobie sprawy, że u Boga wszystko jest możliwe i patrzysz tylko na to, co w świecie naturalnym.
and you don't realize that all things are possible with God, and you're just looking at things in the natural realm, if the doctor gives you a death sentence, then most people just fall apart like a two dollar suitcase and think this is the end, because after all, the, there's nothing that the doctors can do.
Jeśli lekarz wyda na ciebie wyrok śmierci, większość ludzi rozpada się jak tani neseser i myśli, to już koniec, bo przecież lekarze nic nie mogą zrobić.
But if you are looking at things through the Word of God, if your heart is focused on God and in relationship with Him, you'll recognize that there's nothing impossible with God.
Jeśli jednak patrzysz przez pryzmat Słowa Bożego, jeśli twoje serce jest skupione na Bogu i na relacji z Nim, zrozumiesz, że dla Boga nie ma nic niemożliwego.
It's no big deal for God to heal cancer or blindness or deafness or anything.
Dla Boga to nic wielkiego, żeby uzdrowić raka, ślepotę, głuchotę czy cokolwiek innego.
And I know that some of the things I'm saying right now, there's people watching this that are thinking, you are absolutely crazy.
Wiem, że niektóre z tych rzeczy, o których mówię, ludzie oglądający to myślą, jesteś zupełnie szalony.
Well, that's because you do not see things through the Word of God.
A to dlatego, że nie patrzysz przez Słowo Boże, ale kiedy zagłębisz się w Słowo Boże i zobaczysz, jak Pan uczynił coś dla innych ludzi, a potem powiedział, że nie ma względu na osobę, że to, co uczynił dla kogoś innego, uczyni i dla ciebie, to zmienia twój sposób myślenia, to zmienia twoje serce.
But when you get into the Word of God and you see how the Lord has done things for other people, and then He said that He's no respecter of persons, what He's done for somebody else, He'll do for you. It changes the way you think. It changes your heart. Your heart becomes sensitive to more than just this physical, natural realm.
Twoje serce staje się wrażliwe na coś więcej niż tylko na świat fizyczny, naturalny.
Man, that is important. So whatever you focus your attention upon, that is gonna dominate you.
To jest ważne, a więc na czymkolwiek skupiasz swoją uwagę, będzie to nad tobą dominować.
If you are dominated by fear and doubt and anger and bitterness and hurt and poverty and sickness, it's because that's where your focus is, is on just the natural realm.
Jeśli jesteś zdominowany przez strach, zwątpienie, gniew, gorycz, ból, ubóstwo i chorobę, to dlatego, że skupiasz się na sferze naturalnej.
Now, you may be praying for Supernatural results, but your focus is on the natural realm, and as you think in your heart, that's the way that you will be, regardless of what your prayer is.
Możesz modlić się o nadnaturalne rezultaty, ale twoja uwaga skupia się na sferze naturalnej, a jak myślisz w swoim sercu, taki będziesz, niezależnie od tego, o co się modlisz.
The way you think in your heart is the way you're gonna be. And there's some of you praying for healing, but you don't see yourself healed.
Będziesz taki, jak myślisz w swoim sercu. Niektórzy z was modlą się o uzdrowienie, ale nie widzicie siebie uzdrowionymi.
You think sick. You know, I gave this example already, but Connie Weisskopf, a woman who was healed of cancer, when she was diagnosed with cancer, all of her friends said, you need to learn everything you can about cancer.
Myślisz jak chory. Podawałem już ten przykład, ale Connie Weisskopf, kobieta, która została uzdrowiona z raka, kiedy zdiagnozowano u niej raka, wszyscy jej przyjaciele mówili: musisz dowiedzieć się wszystkiego o raku.
And boy, the Lord spoke to her and said, no, it's just the opposite. You need to learn everything you can about healing.
A Pan przemówił do niej i powiedział: nie, jest dokładnie odwrotnie, musisz dowiedzieć się wszystkiego o uzdrowieniu.
And she got into the Word and she got healed. But see, this is what most people do. They just focus on the natural.
Zagłębiła się w słowo i została uzdrowiona, ale widzisz, to robi większość ludzi.
What can I do in the natural? And their focus, their faith is in the natural instead of in the supernatural.
Skupiają się na tym, co naturalne, co mogą zrobić w sferze naturalnej.
I'm not against doctors. I've said these things on previous programs.
I ich skupienie, ich wiara jest w tym, co naturalne, a nie w tym, co nadnaturalne.
But I like it when the doctors give up on a person and they come to me and they say, there's nothing they can do.
Nie jestem przeciwko lekarzom, mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, ale lubię, kiedy lekarze rezygnują z leczenia danej osoby.
I was sent home to die. I like that because that means that no longer is their focus on just the natural realm, trying some holistic thing or something like this.
A ona przychodzi do mnie i mówi: nie da się nic zrobić, wysłano mnie do domu, żebym umarł. Lubię to, ponieważ to oznacza, że już nie skupiają się tylko na naturalnym wymiarze, próbując jakichś holistycznych terapii i nie mam nic przeciwko temu, ale mówię, że ludzie skupiają się na tym, co naturalne, jednocześnie próbując uzyskać nadnaturalne rezultaty.
And I'm not against any of those things, but I'm saying that people get their focus in the natural and yet try and get supernatural results. I like it when they give up on you in the natural and say there's no hope, it's over.
Podoba mi się, kiedy ludzie rezygnują z tego, co naturalne i mówią, że nie ma nadziei, że to już koniec, bo wtedy nie masz nic, co by cię trzymało i możesz skupić się na tym, co mówi Słowo Boże i jak możesz przyjąć w sposób nadnaturalny.
Then you have nothing to hold you and you can just focus on what God's Word says and how you can receive supernatural. That's actually a positive experience.
To tak naprawdę pozytywne doświadczenie.
I know that not many people think that way, but that's the reason not many people walk in healing and see prosperity and deliverance and things is 'cause they are, in a sense, held captive.
Wiem, że niewielu ludzi myśli w ten sposób, ale też dlatego niewielu ludzi chodzi w uzdrowieniu, ogląda dobrobyt, uwolnienie i inne rzeczy, ponieważ w pewnym sensie są zniewoleni.
They are slaves to the natural. We all live in the natural. I'm not saying that we ignore it.
Są niewolnikami tego, co naturalne.
There's certain natural things that you have to do.
Wszyscy żyjemy w świecie naturalnym.
If you're dealing with health issues, you need to eat right.
Nie mówię, że mamy go ignorować. Są pewne naturalne rzeczy, które trzeba robić.
You need to exercise. You don't need to put poison in your body and on and on and stuff like that.
Jeśli masz problemy ze zdrowiem, musisz się odpowiednio odżywiać, ćwiczyć.
There's natural things that you need to do, but you can't just trust the natural alone.
Nie musisz wprowadzać do organizmu trucizny i tak dalej. Istnieją naturalne rzeczy, które musisz robić, ale nie możesz ufać tylko temu, co naturalne.
You have to trust God. There's things in the spiritual that affect your health. The scripture says that a merry heart does good like a medicine.
Musisz ufać Bogu. Istnieją pewne duchowe rzeczy, które wpływają na twoje zdrowie.
It says that if you honor the Lord, it will extend your life.
Pismo mówi, że zdrowe serce działa dobrze jak lekarstwo. Mówi ono, że jeśli czcisz Pana, to przedłuży twoje życie, będziesz żyć długo na ziemi, że Słowo Boże jest zdrowiem dla całego twojego ciała i życiem dla tych, którzy je znajdują.
You'll live long on the earth. That the Word of God is health unto all of your flesh and life unto those that find it. See, it's not just physical. There are some physical things that you need to do.
Nie chodzi tylko o to, co fizyczne.
Don't abuse your body and expect to get a long life.
Są pewne fizyczne rzeczy, które musisz robić.
But at the same time, don't just limit your faith in just doing physical, natural things and forget emotional things.
Nie nadużywaj swojego ciała i nie oczekuj, że będziesz długo żyć, ale jednocześnie nie ograniczaj swojej wiary tylko do wykonywania fizycznych, naturalnych czynności, zapominając o kwestiach emocjonalnych.
A merry heart does good like a medicine. Honoring your parents. The Word of God is health unto your flesh.
Wesołe serce działa dobrze jak lekarstwo, czczenie swoich rodziców, Słowo Boże jest zdrowiem dla twojego ciała.
You need to remember these things. You can't be limited to just the physical, natural realm.
Musisz o tym pamiętać, nie możesz ograniczać się tylko do świata fizycznego, naturalnego.
So if you understand all of the things that I've taught here for three weeks, then the cure is really simple.
Jeśli więc rozumiesz wszystkie te rzeczy, których nauczałem przez trzy tygodnie, lekarstwo jest naprawdę proste.
I've talked about The crisis of a hardened heart, the cause of a hardened heart, and now the cure for a hardened heart is just as simple as you just need to keep your focus upon God constantly.
Mówiłem o kryzysie zatwardziałego serca, o przyczynach zatwardziałego serca, a teraz lekarstwo na zatwardziałość serca jest bardzo proste. Musisz stale skupiać się na Bogu.
And that's really that simple. And if you, if you, uh, understood how to do that, well, then we could end the series right now and say that's it.
To jest naprawdę takie proste. Gdybyś zrozumiał, jak to zrobić, moglibyśmy zakończyć tę serię tutaj i powiedzieć, to wszystko, po prostu skup się na Bogu i szukaj Go całym swoim sercem, a twoje serce będzie wrażliwe na Boga.
Just focus on God, seek God with your whole heart, and your heart will be sensitive to God. That's really how simple it is. But let me point out some things here that most people don't even believe that it's possible to just seek God constantly.
To naprawdę jest takie proste, ale pozwól, że zwrócę uwagę na kilka kwestii. Większość ludzi nawet nie wierzy, że możliwe jest ciągłe szukanie Boga.
They go in spurs.
Robią to w krótkich odstępach czasu.
At the very best, the most committed Christians usually are people that will have a devotional time, and they will commit themselves for, say, fifteen minutes or thirty minutes a day or whatever it is,
W najlepszym wypadku najbardziej zaangażowani chrześcijanie to zazwyczaj ludzie, którzy mają specjalnie poświęcony czas. Poświęcają piętnaście lub trzydzieści minut dziennie i w tym czasie skupiają się na Panu.
and they will focus on the Lord during that period of time. But then once they come out of their devotional closet, they go to work, and the time that they spent studying the Word or praying usually doesn't even impact their day.
Ale potem, kiedy już wyjdą ze swojej komory modlitewnej, idą do pracy. A czas, który spędzili na studiowaniu słowa lub na modlitwie, zazwyczaj nie ma nawet wpływu na ich dzień.
They could be as mean as a snake.
Mogą być podli jak wąż, wchodzą w swój tryb sprzedawcy, w którym fałszywie przedstawiają swój produkt i nawet nie zdają sobie sprawy, że jest to sprzeczne.
They could go into their salesman mode where they start misrepresenting their product and not even realize that that's in conflict. So I'm not saying that having a devotional time is bad.
Nie twierdzę, że posiadanie specjalnie poświęconego czasu jest złe.
It's better than not having a devotional time.
Jest to lepsze niż nieposiadanie takiego czasu, ale jeśli skupiasz się na Panu tylko przez trzydzieści minut dziennie, czy ile tam trwa ten czas, a potem reszta dnia należy do ciebie i oglądasz rzeczy, które nie oddają chwały Bogu, słuchasz różnych rzeczy, pozwalasz, żeby przyszły do ciebie niewiara, kierujesz się wartościami i rzeczami, które są sprzeczne z tym, co mówi Słowo Boże.
But if you only focus on the Lord for thirty minutes a day or whatever that period of time is, and then the rest of the day is yours, and you will sit there, <clears throat> excuse me, and you'll watch things that don't glorify God. You will listen to things. You will allow unbelief to come unto you. You will operate in values and stuff that are contrary to what the Word of God says. Well, then you, in a sense, have just voided that devotional time.
W pewnym sensie unieważniasz ten specjalnie poświęcony czas.
We need to get to where our hearts and our minds are stayed on God constantly.
Musimy dojść do miejsca, w którym nasze serca i umysły są stale skupione na Bogu.
You know, I had, <clears throat> I was interviewed on a television program just last week, and the lady that was interviewing me, we talked about a number of things, but it came around to, what is your prayer life like?
W zeszłym tygodniu przeprowadzono ze mną wywiad w programie telewizyjnym. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach, ale w końcu padło pytanie: jak wygląda twoje życie modlitewne?
And I said, I'm gonna shock a lot of people,
Powiedziałem, zaszokuję wielu ludzi, ponieważ większość ludzi myśli, że musisz mieć te długie okresy czasu.
because most people think that, man, you, you need to have these long extended periods of time.
Mógłbym o tym nauczać.
I could teach on that. I've got an entire series on a better way to pray, that if some of the things I'm gonna say right now ruffle your feathers, you ought to get that teaching.
Mam całą serię zatytułowaną Lepszy sposób modlitwy, więc jeśli niektóre z rzeczy, które teraz powiem, potargają twoje piórka, powinieneś zdobyć to nauczanie.
I think it would really, really help you. But in Matthew chapter six, Jesus says, don't think that you'll be heard for your much speaking.
Myślę, że bardzo by ci to pomogło. W Ewangelii Mateusza, rozdział szósty, Jezus mówi: nie sądźcie, że zostaniecie wysłuchani przez swoją wielomówność, wasz Ojciec wie, czego potrzebujecie i tak dalej.
Your Father knows what you have need of, et cetera. And basically, when I started seeking the Lord, I would pray four or five hours a day.
Kiedy zacząłem szukać Pana, modliłem się cztery lub pięć godzin dziennie.
I mean, just shut in a room, focused.
Zamykałem się w pokoju i skupiałem się na tym.
I've Prayed as much as seventeen hours at a time, shut up during this one time that was really critical in my life.
Modliłem się nawet siedemnaście godzin pod rząd w czasie, który był naprawdę krytycznym w moim życiu.
I mean, I spent seventeen hours in one day speaking, praying, and walking and doing things.
W ciągu jednego dnia spędziłem siedemnaście godzin mówiąc, modląc się, chodząc i robiąc różne rzeczy.
I have had long, extended periods of time.
Zdarzały mi się długie, wydłużone okresy czasu.
Jesus did that. He'd pray all night long.
Jezus też tak robił.
But if you if you look in the scriptures, there's only two or three times that he prayed all night long.
Modlił się przez całą noc, ale jeśli zajrzysz do Pisma, są tam tylko dwa, trzy przypadki, kiedy modlił się całą noc.
That is not the majority of the way that he prayed.
Nie jest to większość sposobów, w jaki się modlił i naprawdę nie sądzę, aby można było wytrzymać, modląc się dziesięć piętnaście godzin dziennie albo pięć godzin dziennie, czy dwie godziny dziennie, tak jak mówią o tym ludzie.
And I really do not think that you can sustain praying ten, fifteen hours a day, or five hours a day, or two hours a day, the way that people are talking about. I've gotten now to where the way that I pray is I am in communion with the Lord constantly.
Sam doszedłem do tego, że modlę się tak, że jestem w ciągłej społeczności z Panem.
You know, I make these programs, I teach, and then I walk back to a room over here and I change my shirt and I come back and make another one.
Nagrywam ten program, nauczam, potem idę do garderoby, zmieniam koszulę, wracam i nagrywam następny.
You, we usually make around ten programs in a day's time.
Zwykle nagrywamy dziesięć odcinków w ciągu dnia.
And I can guarantee you, I remember just last time when we were walking back here, I was praying about, God, what scripture do I use next?
I zapewniam cię, pamiętam jak ostatnio, kiedy wracaliśmy, modliłem się: Boże, jakiego wersetu mam teraz użyć?
And I was just sitting here and constantly in communion with the Lord.
Po prostu siedzę tutaj i jestem w ciągłej społeczności z Panem.
I'm praying and talking to the Lord constantly.
Modlę się i rozmawiam z Panem cały czas.
You know, the Bible says pray without ceasing, and I think there's multiple ways you can take that.
Biblia mówi, nieustannie się módlcie. Myślę, że można to rozumieć na wiele sposobów.
That means when you start praying for something, don't quit until you see it done.
Oznacza to, że kiedy zaczynasz się o coś modlić, nie przestawaj, dopóki nie zobaczysz, aż się wypełni.
Don't give up on your prayers. But I also think that think it means that you're just supposed to be constantly in communion with the Lord.
Nie rezygnuj z modlitwy, ale myślę też, że to oznacza, że masz być w ciągłej społeczności z Panem.
I don't have a time where I just do a little devotion and I'm focused on God and then the rest of the day is mine and I'm doing whatever.
Ja nie mam tego specjalnie poświęconego czasu, w którym skupiam się na Bogu, a potem reszta dnia należy do mnie i robię cokolwiek.
Man, I'm trying to stay focused on the Lord constantly.
Staram się skupiać na Panu cały czas. Przyznam się, że często chodzę na spacery i w tym czasie modlę się przez godzinę lub dwie bez przerwy.
Now, I will admit that I go walking a lot, and during the time that I'm walking, I am praying for an hour or two just straight, and I'm focused on the Lord and in communion.
Jestem skupiony na Panu i mam z Nim społeczność.
And when I'm driving, man, I pray a lot when I'm driving, but I don't have a structured prayer time to where I just go in and pray for a certain time.
Kiedy prowadzę samochód, dużo się modlę, ale nie mam zorganizowanego czasu modlitwy, w którym modliłbym się przez określony czas.
I'm not saying that that's wrong.
Nie mówię, że to jest złe.
If you do it with the right attitude, it could be good discipline on you and it could accomplish something, but it also can become just legalistic to where you are doing this feeling like you've got to do this in order for God to love you and accept you.
Jeśli robisz to z odpowiednią postawą, może to być dobra dyscyplina i może to coś osiągnąć, ale może też stać się legalizmem, który sprawia, że czujesz, że musisz to robić, aby Bóg cię kochał i akceptował.
And that's not, that's not the right attitude at all.
A to nie jest właściwa postawa.
I believe that the Lord wants us just to relate to Him, just to fellowship with Him, keep our mind stayed upon Him constantly.
Wierzę, że Pan chce, abyśmy po prostu odnosili się do Niego, abyśmy mieli z Nim społeczność, abyśmy nieustannie skupiali na Nim nasz umysł.
And everything. If I'm driving down the road and if I listen to the news and they come out and say that this is happening, they talk, you know, at the time I'm making these programs, they're talking about a coronavirus that has killed hundreds of people around the world, and they're talking about that.
Jeśli jadę i słucham wiadomości, w których mówią o tym, co się dzieje, w czasie, w którym nagrywam te programy, mówią o koronawirusie, który zabił setki ludzi na całym świecie i mówią o tym, ale zamiast o tym myśleć, słuchać tych informacji i pozwalać, aby te rzeczy do mnie docierały, siedzę, przetwarzam je, modlę się i mówię nawet na głos: Ojcze, dziękuję Ci, że w moim życiu nie ma miejsca dla żadnego wirusa.
But instead of me just thinking about that and hearing this information and letting this stuff come into me, I will sit there and process it, and I'll be praying. And I'll say, I even say this out loud. I say, Father, thank you that no virus has any Place in my life. Man, when a germ touches me, it dies.
Kiedy jakiś zarazek mnie dotyka, to umiera.
I am a germ graveyard, and I will sit there and use, I'll speak my faith.
Jestem cmentarzem dla zarazków. Siedzę i wypowiadam swoją wiarę.
That's prayer. I'm in relationship with the Lord, and I'll sit here and pray about it.
To jest modlitwa. Jestem w relacji z Panem i siedząc tutaj będę się modlił o to, jak powinienem na to zareagować.
And how should I respond to this? We've got some people over in Hong Kong that I just talked to my assistant and said we need to go check on them and see if they want to come out, if they want to come back here for a while and stuff and avoid being exposed to this.
W Hongkongu mamy kilku ludzi, o których właśnie rozmawiałem z moją asystentką i powiedziałem, że musimy sprawdzić, czy chcą wyjechać, czy chcą wrócić tutaj na jakiś czas i uniknąć wystawiania się na to.
And so I, I pray about things. I don't just I don't just have a certain period of time that I'm focused on the Lord.
Modlę się o różne rzeczy, nie mam określonego czasu, w którym skupiam się na Panu.
I'm trying to focus on the Lord and stay in an attitude of prayer and pray with God twenty-four hours a day.
Staram się skupiać na Panu, trwać w modlitwie i modlić się z Bogiem dwadzieścia cztery godziny na dobę.
And you know, I don't do it perfectly. I don't mean to present that, but I do it to such a degree that during the night, my dreams are all about the Lord.
I wiesz, nie robię tego idealnie. Nie chcę tego tak przedstawiać, ale robię to do tego stopnia, że w nocy moje sny są w całości poświęcone Panu.
I pray in my dreams.
Modlę się we śnie.
I talk to the Lord in my dreams.
Rozmawiam z Panem w snach.
I'm not saying you have to do that.
Nie mówię, że musisz tak robić.
My wife is the kind that says she doesn't dream.
Moja żona jest typem osoby, która mówi, że nie śni.
And I know she does 'cause I've heard her talk in her sleep some, and so she does have dreams, but she doesn't remember it.
A ja wiem, że śni, bo słyszałem, jak mówiła przez sen, więc ma sny, ale ich nie pamięta.
But I remember my dreams.
Jednak ja pamiętam swoje sny.
When I'm sleeping, it's like I'm awake.
Kiedy śpię, czuję się tak, jakbym nie spał.
Sometimes it's hard for me to tell if I'm awake or asleep because my mind's still going.
Czasami trudno mi powiedzieć, czy jestem obudzony, czy śpię, ponieważ mój umysł cały czas pracuje i przez cały czas, kiedy śpię, modlę się, rozmawiam z Panem o różnych rzeczach.
And during the whole time I'm sleeping, I'm praying, I'm talking to the Lord about things. I'm just saying I don't have, I can't reduce my prayer life to I spend one hour a day praying.
Nie potrafię ograniczyć swojego życia modlitewnego do jednej godziny dziennie.
That'd be like being with my wife and we are together twenty-four hours a day.
To tak, jakbym był z moją żoną, z którą jesteśmy razem dwadzieścia cztery godziny na dobę i gdybym mógł powiedzieć, że spędziłem dziś z Jamie jedną godzinę, a przecież miałem do niej dostęp przez dwadzieścia cztery godziny, nie sądzę, żeby to była bardzo dobra relacja.
And if I could say I spent one hour with Jamie today, and yet I had access to her for twenty-four hours, I don't think that's a very good relationship. Jamie and I, when, you know, we're apart doing something different, but when I'm at home and I'm with her, we're together all day long and we'll talk all day long.
Jamie i ja, kiedy jesteśmy osobno, robimy coś innego, ale kiedy jesteśmy w domu i jestem z nią, jesteśmy razem przez cały dzień i rozmawiamy przez cały dzień.
And we may be doing something different. There might be something else that's occupied our attention, but I'm never unaware of her.
Możemy robić coś innego.
And if she was to say something, I'm listening constantly.
Różne rzeczy mogą zajmować naszą uwagę, ale nigdy nie jestem jej nieświadomy i gdyby chciała coś powiedzieć, ja cały czas słucham.
I think that we need to have a relationship where our minds are stayed upon God, Isaiah twenty-six three.
Myślę, że potrzebujemy takiej relacji, w której nasze umysły są ciągle skupione na Panu.
And it's we just live that. We are focused on the spiritual realm.
Księga Izajasza dwadzieścia sześć trzy. I po prostu w tym żyjemy, jesteśmy skupieni na świecie duchowym.
Anytime somebody tells us something in the natural, we don't just get locked into only what the physical facts are, but we look beyond that.
Za każdym razem, kiedy ktoś mówi nam o czymś ze świata naturalnego, nie zamykamy się tylko na fizyczne fakty, ale patrzymy poza nie.
God, is this true? Is this the way it has to be? Can this be done differently?
Boże, czy to prawda? Czy tak właśnie musi być?
And I just, everything that comes at me, I focus like that.
Czy można to zrobić inaczej? I w ten sposób skupiam się na wszystkim, co mnie spotyka.
And I know some of you may think I'm exaggerating and stuff, but this, this is the way that I live.
Wiem, że niektórzy z was mogą pomyśleć, że przesadzam, ale ja tak właśnie żyję.
Again, I don't do it perfectly, but any time that I do have something else grab my attention and turn me away from just being totally focused on the Lord, it doesn't take very long for me to begin to start recognizing the difference.
Powtarzam, nie robię tego idealnie, ale za każdym razem, kiedy coś innego przykuwa moją uwagę i odwraca mnie od całkowitego skupienia na Panu, nie trwa to długo, zanim zaczynam dostrzegać różnice i wracam tak szybko, jak tylko mogę.
And I mean, I get back just as quickly as I can. But there are some people that they just live in the natural world.
Są jednak ludzie, którzy żyją w naturalnym świecie.
They think in the natural.
Myślą w sposób naturalny, odnoszą się do ludzi w sposób naturalny, zachowują się, jakby byli tylko ludźmi, nie zdają sobie sprawy z tego, kim są i że w ich wnętrzu mieszka Bóg, więc żyją w świecie naturalnym.
They, they relate to people in the natural. They, they act like only human beings. They don't realize who they are and that they have God living on the inside of them. And so they live in the natural. And then when everything goes wrong and they, they have a train wreck, then they get spiritual.
A kiedy wszystko idzie nie tak i dochodzi do katastrofy, wtedy stają się duchowi i zaczynają szukać Pana i pytać: Boże, co powinienem zrobić w tej sytuacji?
And then they get to seeking the Lord. God, what should I do about this situation? I don't wait until a train wreck.
Ja nie czekam, aż dojdzie do katastrofy, nieustannie staram się szukać Pana i osobiście wierzę, że Bóg tysiące razy uchronił mnie przed popełnieniem błędów tylko dlatego, że trwam z Nim w społeczności.
I'm constantly trying to seek the Lord, and I personally believe God has kept me from making mistakes thousands of times just because I'm in communion with Him. So again, going back to the, the third part of this teaching, after you talk about the crisis of a hardened heart and then what causes your heart to be hardened because you're focused, you're considering other things, then the cure is obvious.
Tak więc wracając do trzeciej części nauczania, po omówieniu kryzysu związanego z zatwardziałością serca i tego, co powoduje, że twoje serce jest zatwardziałe, ponieważ skupiasz się, rozważasz inne rzeczy, lekarstwo jest oczywiste.
You just need to turn around and focus on God constantly.
Musisz się po prostu odwrócić i skupiać się na Bogu nieustannie.
You need to be focused on Him.
Musisz być na Nim skupiony i wiem, że kiedy to mówię, niektórzy z was myślą: o rety, jak mam to robić i jednocześnie oglądać pięć dziesięć godzin telewizji dziennie i robić to wszystko, co ty?
And I know as I'm saying this, there's some of you right now that are thinking, oh man, how could I do that and still watch five, ten hours of television a day and do all the stuff that you do?
To prawdopodobnie spowoduje dużą różnicę w twoim stylu życia.
This probably will make a big difference in your lifestyle. First of all, I don't think that you can find five, five or ten hours worth of good things to watch and to read per day just out in this world system.
Po pierwsze, nie sądzę, żebyś w tym światowym systemie znalazł dobre rzeczy do oglądania i czytania przez pięć czy dziesięć godzin dziennie.
I don't think that there's that much good stuff.
Nie sądzę, żeby było aż tyle dobrych rzeczy, ale nawet gdybyś je znalazł, samo zajmowanie się tym, co naturalne przez pięć czy dziesięć godzin dziennie, nie byłoby dobre.
But even if you could, just being occupied with the natural for five or ten hours a day would not be good. You need to get to where you can focus on God, still go to work, still do things.
Musisz dojść do miejsca, w którym możesz skupiać się na Bogu, a jednocześnie chodzić do pracy i robić różne rzeczy.
I have people all the time say, but you know, you're a preacher. It's different for you because you don't work a secular job.
Ludzie ciągle mi mówią, ale ty jesteś kaznodzieją, dla ciebie to coś innego, bo nie pracujesz w świeckim zawodzie.
I work a job and I've got to keep my mind on my job and do things like this. I can't be focused on the Lord.
Ja pracuję i muszę skupiać się na swojej pracy i robić różne rzeczy.
Well, let me ask you this. Can you go to work and still be worried about something?
Nie mogę skupiać się na Panu.
You know, if one of your kids is messing up and, and you've got a problem, you're thinking about them, but yet you go to work and you can do your job.
Pozwól, że o coś cię zapytam. Czy możesz iść do pracy i jednocześnie czymś się martwić? Wiesz, jeśli jedno z twoich dzieci rozrabia i masz problem, myślisz o nim, ale mimo to idziesz do pracy i możesz wykonywać swoją pracę.
You can go to work and worry about your finances all day long. It never really be out of your mind, and yet it's in the back of your mind, but you're still able to function and to do your job.
Możesz iść do pracy i przez cały dzień martwić się o swoje finanse.
Well, the same part of you that worries is the same part of you that meditates on the things of God.
Nigdy nie wyleciało ci to z głowy, masz to z tyłu głowy, a mimo to jesteś w stanie funkcjonować i wykonywać swoją pracę.
Worry is nothing but just meditation on what could possibly go wrong, thinking worst case scenario.
Cóż, ta sama część ciebie, która się martwi, jest tą samą częścią ciebie, która medytuje nad sprawami Boga.
Keeping your mind stayed upon the Lord is the same part of you that worries, but it's just doing it in a positive way.
Zamartwianie się to nic innego jak rozmyślanie o tym, co może pójść źle, to myślenie o najgorszym możliwym scenariuszu.
You are thinking about the goodness of God. You're remembering the scriptures that He's spoken to you.
Ciągłe myślenie o Panu wykonuje ta sama część ciebie, która się martwi, ale robi to w pozytywny sposób.
So the point I'm making is, if you can go to work and worry all day long, you could go to work and keep your mind stayed upon the Lord all day long.
Myślisz o Bożej dobroci, przypominasz sobie wersety, którymi do ciebie przemówił. Chodzi mi o to, że jeśli możesz iść do pra- pracy i martwić się przez cały dzień, to możesz też iść do pracy i przez cały dzień skupiać swój umysł na Panu.
I know that most people don't even believe that's possible, but look at this passage of Scripture in Second Corinthians chapter ten, verse three.
Wiem, że większość ludzi nawet nie wierzy, że to możliwe, ale spójrz na drugi list do Koryntian dziesięć trzy.
It says, For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh, for The weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
Chociaż bowiem w ciele żyjemy, nie walczymy według ciała, gdyż oręż naszej walki nie jest cielesny, ale z Boga i ma moc burzenia twierdz warownych. Obalamy rozumowania i wszelką wyniosłość, która powstaje przeciwko poznaniu Boga, i zniewalamy wszelką myśl do posłuszeństwa Chrystusowi.
This verse says that you can bring every thought into captivity and under obedience to Christ.
Ten werset mówi, że każdą myśl możesz zniewolić do posłuszeństwa Chrystusowi. Nie musisz pozwalać, aby twój umysł błądził.
You do not have to let your mind wander.
Nie musisz pozwalać, aby zdominowało cię to wszystko, co zajmuje ludzi, którzy nie znają Pana.
You do not have to let all of the stuff that is occupying people that don't know the Lord, you do not have to be dominated by that.
Powtarzam, nie wierzę, że Bóg chce, abyśmy żyli w klasztorze, chowali głowę w piasek i próbowali to ignorować.
Now again, you, I don't believe God wants us to live in a monastery and just stick our head in the sand and try and ignore it.
Do pewnego stopnia musisz się wycofać i nie pozwolić, aby ścieki tego świata przepływały przez nasze umysły.
To some degree, we need to withdraw and not let the sewage of this world flow through our minds. But we live in a fallen world.
Żyjemy w upadłym świecie, będziemy mieć kontakt z bezbożnymi ludźmi, bezbożnymi postawami i wartościami, ale nadal możesz trzymać swój umysł na tym, niezależnie od tego, co się dzieje wokół ciebie.
There is gonna be some contact with ungodly people and ungodly attitudes and values, but you can still keep your mind stayed on that, regardless of what's going on around you. And the people who say, but you're a preacher and it's different for you.
A ludzie, którzy mówią, ty jesteś kaznodzieją i dla ciebie to co innego.
I haven't always been a preacher. You know what? I went through the army.
Nie zawsze byłem kaznodzieją. Wiesz co?
And in the army, I was exposed to ungodliness on a scale that I had never seen before.
Przeszedłem przez wojsko i w wojsku byłem narażony na bezbożność na skalę, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem.
Terrible, terrible things. And yet I guarantee you, I was in communion with the Lord.
Straszne, okropne rzeczy, a mimo to zapewniam cię, że trwałem w społeczności z Panem.
I was praying and seeking the Lord the entire time, asking God to give me opportunities to speak into that darkness and to make a difference, speaking and asking God to keep those things that I was seeing others do from affecting me.
Przez cały czas modliłem się i szukałem Boga, prosząc Go, aby dał mi możliwość przemawiania do tej ciemności i czynienia różnicy. Mówiłem i prosiłem Boga, aby te rzeczy, które widziałem, jak robią inni, nie miały na mnie wpływu.
And I was totally in communion with the Lord, even though I was in very negative situations.
Absolutnie trwałem w społeczności z Panem, chociaż znajdowałem się w bardzo negatywnych sytuacjach.
And I've proven that you can keep your mind stayed upon the Lord.
I udowodniłem, że można mieć umysł skupiony na Panu.
You don't have to be a preacher. Matter of fact, the people that say, well, you're a preacher, they don't understand.
Nie musisz być kaznodzieją. Prawdą mówiąc, ludzie, którzy mówią, ty jesteś kaznodzieją, nie rozumieją tego.
I got six hundred fifty employees. I had meetings yesterday from, I don't know, it started like eight in the morning and I went until eight at night.
Mam sześćset pięćdziesiąt pracowników. Wczoraj miałem spotkania od, sam nie wiem, zaczęły się o ósmej rano i trwały do dwudziestej wieczorem.
I put in twelve hours yesterday and I had meetings nonstop.
Wczoraj pracowałem dwanaście godzin i bez przerwy miałem spotkania.
For you to think that a preacher doesn't have anything to do, you, you aren't a preacher, apparently.
Jeśli myślisz, że kaznodzieja nie ma nic do roboty, widocznie nie jesteś kaznodzieją.
You don't know. So anyway, it happens to preachers. It happens to anybody.
Nie znasz się, tak czy inaczej, zdarza się to kaznodziejom, zdarza się to każdemu.
There's just all kinds of things vying for our attention, and you can keep your mind stayed upon the Lord.
Jest wiele różnych rzeczy, które zabiegają o naszą uwagę, a ty możesz trzymać swój umysł na Panu.
And if you do, if that's all you consider, then you will have a sensitive heart towards God, and you will become hardened toward the things of the devil.
Jeśli tak zrobisz, jeśli to wszystko, o czym myślisz, będziesz mieć wrażliwe serce na Boga, a staniesz się zatwardziały wobec rzeczy diabła.
I'm out of time today, but next week is gonna be my last time to offer this over my program.
Skończył mi się dzisiaj czas, a w przyszłym tygodniu będę miał ostatnią okazję, aby oferować to w moim programie.
I've got this book entitled Hardness of Heart, and then I have C Ds and D V Ds that also go through this teaching, and I promise you this would make a huge difference in your life.
Mam książkę zatytułowaną Zatwardziałość serca, mam też płyty C D i D V D, które również omawiają to nauczanie i obiecuję Ci, że to uczyni wielką różnicę w Twoim życiu.
So please listen to our announcer.
Dlatego proszę, posłuchaj naszego speakera, zadzwoń lub napisz dzisiaj, aby otrzymać materiały i dołącz do mnie w kolejny poniedziałek w Prawdzie Ewangelii.
Please call or write today to receive the materials, and join me again next Monday for the Gospel Truth.
Nauczanie Andrew Wommacka Zatwardziałość serca jest dostępne w języku polskim jako książka w formie drukowanej lub jako audiobook. Możesz ją zdobyć, dzwoniąc do nas pod numer telefonu czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt siedem lub wchodząc na naszą stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Znajdziesz tam więcej książek oraz darmowych nauczań Andrew Wommacka, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę. Zapraszamy.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie Twojej matki, Bóg już określił cel dla Twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować Cię do Twojego powołania. Mówię Ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis.
Come on to Charis.
Przyjdź do Charis.
The next two to three years could be the most powerful time of your life.
Kolejne dwa lub trzy lata mogą być najbardziej potężnym czasem Twojego życia.
If you sit under the Word for four hours a day, for five days a week, for two or three years, I guarantee you, you are gonna have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez cztery godziny dziennie, przez pięć dni w tygodniu, przez dwa lub trzy lata, to zapewniam Cię, Bóg będzie do Ciebie mówił i zacznie pokazywać Ci Twój cel.
Every one of you are created for a purpose.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Charis Bible College.
Do you know what that purpose is?
Charis Bible College. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Szkoła Charis jest dla Ciebie. Po więcej informacji zadzwoń czterdzieści dwa dwieście osiemdziesiąt siedemdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem lub wejdź na naszą stronę internetową c b c polska kropka com. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.